Cześć, cześć. Yy, co byś chciał powiedzieć nauczycielom na święta?
Wszystkiego najlepszego.
A coś jeszcze?
Nie.
Koniec?
No?
Nic, nic. Nic więcej. No tylko można, mogę im życzyć tylko i wyłącznie wesołych, wesołych świąt.
Jakie macie plany na Sylwestra?
E, idziemy do kolegi na imprezę jako tak.
No, dokładnie, razem.
Tak.
A jaki był wasz najlepszy Sylwester, na jakim byłyście?
Ojej.
Ja sobie nie przypominam. Z rodziną na ogół były, więc takie <laughs> trochę średnie, ale...
Tak. Ale miałyśmy też takie, że poszliśmy do koleżanki, prawda, i było takie przebieranie się jako takie, więc... No, taka zabawa, taka dziecinna zabawa, więc...
A czy macie jakieś postanowienia na nowy rok?
Na pewno lepiej się uczyć, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Dokładnie, mniej jedzenia słodyczy.
Tak.
Kubuś. Mamy pytanie. Kuba?
Ja nie odpowiadam, jestem operatorem.
Co pani kojarzy się ze świętami?
A, nie wiem.
No coś na pewno.
Nie, bo on tam nie
No o to chodzi.
Nic mi się nie kojarzy.
Ale czemu pani się wstydzi? Coś na pewno się pani kojarzy. Są różne skojarzenia.
Mamy pytania o barszcz. Jak zrobić perfekcyjny barszcz?
No, no, no.
Tajemnica dobrego kucharza. I tajemnicy się nie zda.
A pani jest kucharką?
Jest pani dobrym kucharzem?
Daję, kucharka się nie...
O, to pani może to powiedzieć.
Ale ja nie mogę zdradzić tajemnicy mojej pani.
Ale to nikt nie będzie słyszał.
Ale wszyscy będą słyszeć w, te... w telewizji. <laughs> Nie, kochani. No i co dalej? Następne pytanie.
A czego pani życzy społeczności siódemki na święta?
Wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia. Oczywiście, żebyście skończyli tę szkołę, dobrze maturę napisali i, no i wszystkiego, czego sobie życzycie.
Dziękuję.
Choinkom dużo prezentów.
Na przykład jakich?
O Jezus, nie, lepiej nie pytać.
Ale jednak zapytam.
Nie, naprawdę, to...
Jaką?
Książkę na przykład...
Przygodową.
Na przykład Mein Kampf.
Na przykład o tym pomyślałem.
Filozoficzna inaczej.
Jakiś tytuł konkretny?
Biblię. Biblię, Biblię.
Dlaczego akurat Biblię?
Żeby się...
Lektura. Ta jest która lektura nigdy nie odejdzie w zapomnienie.
Sami czytaliście?
Czytałem ją dwa razy.
I za każdym razem w inny sposób odebrałeś, no ja tak samo. Tylko ja więcej, ja ze cztery razy.
Im bardziej staję się dorosły, im bardziej dojrzewam, tym inaczej patrzę na tą książkę, książkę, bo tak ją traktuję jako formę dzieła napisana przez nie wiadomo kogo.
Wiele się dowiedzieć, wiele...
Na... Czego się dowiedziałeś, Mateusz?
Ukryty sens tam, przesłanie jest.
Na przykład?
No teraz nie potrafię wymienić, ale...
Że w Sodomie i Gomorze były geje i to było złe.
Na przykład podczas imprezy można zamienić wodę w wino, to jest dobra opcja.
To jest przydatne, tak? Wykorzystujesz takie zdolności podczas imprez?
Właśnie nie potrafię, chętnie bym się nauczył.
A ty, Sambor?
Ja też nie potrafię.
A ty?
Czasem to robię.
Co, wiesz, za co nie będę rozmawiał?
Trzy pytania
Bez komentarza.
Dobra, idziemy do
Nie, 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 nie. Cinek, za to, wiesz za co? Wiesz za co nie będę się wypowiadał.
Wiesz, zagrożenie z matematyki. Ale nie, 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 nie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie, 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 nie. Ja się wstydzę trochę. Nie. Nie, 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 nie.
Jaki był wasz najdziwniejszy prezent, jaki dostaliście pod choinkę?
Najdziwniejszy prezent?
Albo najfajniejszy.
Nie ma.
Ojoj. W sumie nie ma takiego. Ja chyba nie dostałam takiego prezentu.
To ciężkie.
Nie, ja dostałam gitarę elektryczną, tak. Tak.
Okej. A co wam się kojarzy ze świętami? Jak słyszycie słowo święta, to o czym myślicie?
Rodzina.
Rodzina?
Tak, zdecydowanie rodzina.
Rodzina. Mhm. Okej, a chciałabyście kogoś pozdrowić? <laughs> Albo życzyć komuś wesołych świąt?
No, Całą klasę, całą klasę, pierwszą H, tak.
I wszystkim siódemkowiczom wesołych świąt życzymy.
Jakie ma pan plany na Sylwestra?
Na Sylwestra plany moje są jeszcze niesprecyzowane, ale myślę, że ten Sylwester będzie w takim gronie najbliższych i wśród, wśród, wśród rzeczywiście takich najbliższych znajomych. No i po prostu takie myślę, że bardzo kameralne. Niestety, no, taki czas przyszedł, że się spędza Sylwestra bardzo kameralnie i z rodziną.
A ma pan jakieś postanowienia na nowy rok?
No, przyznam, że jeszcze tych postanowień nie zrobiłem, ale jeszcze jest chwilka, żeby się zastanowić, co by poprawić z tego roku na przyszły rok, żeby był lepszy, więc będę nad tym myślał. Jest co naprawiać, jest co naprawiać.
Co kojarzy ci się ze świętami?
A ze świętami? No nic szczególnego, znaczy dużo, dużo, szczególnie sklepy, tak? Chodzenie po sklepach. Będę gwiazdą, tak? No dobra.
Jak Mateusz.
Jak Mateusz? Jaki Mateusz? Aha, ale ja mu nie dorównuję, ale jeśli chodzi o święta. Jeśli chodzi o święta, no to przede wszystkim no, zakupy, kolejki w zakupach, a, w zakupach, w sklepach. A,
tak. No dobra, a jaki jest najdziwniejszy prezent, jaki otrzymałeś?
No to takie trochę prywatne, intymne pytanie, nie. Nie, no, nie mam takiego, głównie takie standardowe, skarpetki, swetry, takie, takie, takie rzeczy, no.
E, co życzysz siódemkowiczom i nauczycielom?
Um, czego im życzę? Czego? Jakub, chodź.
Ja nie, ja mam czerwony nos.
Andrzej, czego życzymy e, siódemkowiczom?
Zdanej matury, e, nie, a może coś spokojnych świąt, Sylwestra pięknego, malowniczego, W miłym towarzystwie.
spokojnego bardzo.
Tego życzymy siódemkowi.
Ja się
Kuba, a ty?
Ja pozdrawiam Michała Kozłowskiego ogólnie. Życzenia, Michał, wszystkiego najlepszego.
Ja chciałem jeszcze powiedzieć, że Karol Wesołowski ma jedynkę na koniec matematyki.
Życzymy mu, żeby zdał tą klasę.
Życzymy mu
dziesięć osób z naszej klasy ma jedynkę, więc pozdrawiam ich wszystkich. Miłych świąt.
Łączymy się w bólu.
Trzecia H, pozdrawiam.
Pozdrawiam.
Ja, jak spędzasz Sylwestra?
Bardzo ciekawie.
Czyli jak?
Imprezowo.
A czy masz jakieś postanowienia na nowy rok?
Oczywiście poprawić e, teraźniejsze oceny, jak również uczyć się solidnie i zdać maturę. I będę grał w grę.
Jaki pani dostała najdziwniejszy prezent kiedykolwiek w życiu?
A, wiesz co, nie mogę sobie przypomnieć niczego nadzwyczaj dziwnego. O, bilety samo, na sa, samolotowe.
A to bardzo ciekawe. Mam jeszcze jedno pytanie, a może to raczej nie pytanie, tylko prośba. Czy może pani e, zwrócić, <laughs> złożyć życzenia dla całego grona pedagogicznego?
Tak.
Jaki klasy?
No. Dla, y, dla grona czy dla klasy?
Dla klas, dla grona, dla wszystkich.
<laughs> Kochani, no to siódemce życzę y, następnych stu dziesięciu lat, ale jeszcze znakomitszych od tych. Myślę, że osiągnęliśmy sukces, jesteśmy dumni, zadowoleni i życzę, żeby nas to niosło w górę.
Jakie masz plany na Sylwestra?
E, wybieram się na imprezę.
A jaki jest, y, jaki był najlepszy Sylwester, na jakim byłeś?
E, wiele ich było, więc ciężko wybrać jakieś najlepsze, ale ten rok temu nie był zły.
A masz jakieś postanowienia na nowy rok?
E, raczej nie.
Więc od y, prezesa siódmego Liceum T V chciałbym Wam życzyć wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia, żeby Wam przyszedł Chrystus do domu i żeby Was zbawił.
Pozdrawiam babcię. Ale od kogo?
I życzę Wam miłych świąt rodzinnych, ciepłych i dużo zdrowia w nowym roku, zarówno szkolnym, jak i kalendarzowym.
Chrystus miał. Kto składa te życzenia?
Do tych wszystkich świątecznych życzeń dołącza się ekipa Siódemki T V. Wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego najlepszego!